Poszłam ostatnio na nowy film Alexa Garlanda pod tytułem Civil War. I to będzie mocno niezwiązane z samym tematem odcinka, ale moje pójście na ten film bardzo pokazuje, jak nie powinno się oglądać recenzji przed pójściem właśnie na dane dzieło. Bo ja na przykład byłam dość mocno podjarana na ten film i poszłam na niego i się świetnie bawiłam. A teraz zaczęłam zapoznawać się z recenzjami i Boże, ale ludzie nie znoszą tego filmu. I żeby nie było, mają doskonałe powody, ale mimo wszystko ten film zrobił na mnie ogromne wrażenie, którego pewnie by nie zrobił, gdybym wcześniej wiedziała, z jak negatywnym odbiorem się spotyka. Dla tych, co nie wiedzą, Civil War opowiada fikcyjną historię dziejącej się w niedalekiej przyszłości II wojny domowej w Stanach Zjednoczonych, widzianą z perspektywy grupki dziennikarzy wojennych, którzy chcą zrobić ostatni wywiad z prezydentem, którego rozpoczęcie trzeciej kadencji rozpoczęło tą całą tragedię. By się do niego dostać, będą musieli przejechać paręset kilometrów i będą mieli okazję zobaczyć, jak różni ludzie radzą sobie z konfliktem. I wiecie, ludzie krytykują ten film za wiele rzeczy, ale chyba najczęściej pojawiającym się argumentem jest to, że Garland jest troszkę lipkiem centrystą. A mówiąc troszkę, mam na myśli bardzo. By nie sugerować nikomu, że komentuje obecną sytuację, na przykład sprawił, że jedna z frakcji w tym filmie to sojusz Kalifornii z Teksasem, co w obecnej koniunkturze nie mogłoby się wydarzyć. Nigdy też nie słyszymy poglądów wcześniej wspomnianego prezydenta dyktatora. Nie wiemy o tym konflikcie właściwie nic. Jest to o tyle zabawne, że o ile lewackim komentatorom to przeszkadza, centrystom to się podoba, to prawicowcy nadal czują się urażeni. <laughs> Gdy polecałam ten film mojemu ojcu, to ten powiedział, że z trailerów ten film mu wygląda na propagandową papkę Bidena i w związku z tym nie chce go oglądać. Drugim argumentem, który akurat do mnie trafia, to fakt, że ten film w żaden sposób nie pokazuje, jak media wpłynęły na sukces Trumpa. Z filmu Garlanda można by założyć, że dziennikarze to ostatnie, co stoi na straży prawdy i tylko dzięki ich wysiłkom możemy mieć codzienne burgery na obiad. Wreszcie, tym argumentem, który najmniej do mnie trafia, to fakt, że film jest nierealistyczny. Gdzie akurat na ten argument patrzę z takim trochę pobłażaniem, bo ostatecznie od kiedy filmy powinny być realistyczne.
No ale mimo tych wszystkich problemów, ten film do mnie przemówił. I pewnie się zastanawiacie właściwie dlaczego. Widzicie, ten film, poza byciem filmem, który stara się nas ostrzec przed wojną domową, jest również historią o dziennikarzach w bardzo trudnych warunkach. O osobach, które muszą zachować zimną krew w ekstremalnych sytuacjach, po to, by, śmiejcie się lub nie, ale ostatecznie, by móc służyć ludziom. W tym filmie widzimy, jak właśnie obcowanie z tym cierpieniem znieczula nas na to cierpienie. I tutaj świetnym przykładem jest postać grana przez Cailee Spaeny, czyli młodą kobietę, która stara się zostać dziennikarzem z prawdziwego zdarzenia. W trakcie filmu widzimy, jak z przestraszonej, pełnej współczucia osoby zamienia się w nieco bardziej cyniczną oraz, co istotne, beznamiętną istotę. Właśnie dlatego, gdy usłyszałam po raz pierwszy, że ten film wybiela dziennikarzy, to nie rozumiałam do końca, o co chodzi recenzentom. Dopiero wytłumaczenie, że chodzi o rolę dziennikarzy w wyborze Trumpa, to jakby ten argument do mnie trafił. Natomiast poza niewchodzeniem w problematykę mediów i tej całej ekonomii atencji, to <laughs> ten film nie wybiela dziennikarzy. Oglądając Civil War, czułam się tak, jak gdy oglądałam Dune część drugą. Widziałam, że to film o upadku moralnym głównej osoby bohaterskiej. A jednak, gdy słuchałam wrażeń innych osób, widzę, jak wiele osób nie widzi tego. I szczególnie patrząc na to z perspektywy zakończenia, które jest otwarte, ciężko mi jest traktować ten film jako laurkę dla tych dziennikarzy. Co jest szczególnie dziwne, biorąc pod uwagę fakt, że sam reżyser mówi, że ten film miał być taką pochwałą dla dziennikarzy, którzy poświęcają to swoje człowieczeństwo, by dostarczyć nam ważne historie. Możecie mnie nazwać niepoprawną idealistką, ale nadal nie przekonacie mnie, że odrzucenie empatii po to, by lepiej wykonywać swoje zajęcie, jest pozytywnym zakończeniem czyjejś drogi charakterologicznej.
Ta metameria była dla mnie najbardziej poruszającą rzeczą. Bo jak wiecie, z racji wykonywanego przeze mnie zawodu sama obcuję z ogromną ilością cierpienia. I wnioski, do których dochodzi ten film, w żaden sposób nie napawają mnie optymizmem. W związku z tym zaczęłam po raz kolejny się zastanawiać, czy jest jakiś sposób, by uniknąć tej znieczulicy. W sumie, czy ta znieczulica na pewno musi się pojawić? Jednak lekarze, których poznawałam, może i w takich prozaicznych sytuacjach potrafili się zachowywać dość sucho czy obcesowo, gdy słuchali o rzeczach, które są dla pacjenta trudne, to jednak w momentach, gdy trzeba było zawalczyć o pacjentów, nigdy nie byli obojętni. Nawet jak byli zdenerwowani, to nigdy nie byli obojętni. Przypomina mi się teraz, jak na nasz oddział trafił pacjent, któremu pęknął tętniak aorty. Sprawa była przegrana. Nic nie można było zrobić. Jedynie łagodzić ból. I myślałam, że mój ordynator rozniesie pokój lekarski. Nawet nie musiał krzyczeć. Nadal w jego spokojnym, było nie było głosie, słychać było, jak bardzo, bardzo, bardzo chciałby cokolwiek móc zrobić. Niemniej nadal. Jakby nie chciałabym stracić nawet tej powszedniej, codziennej empatii, tego właśnie wysłuchiwania pacjentów, wczuwając się w ich emocje, tego pomagania im, niezależnie od tego, z jak prozaicznym problemem by do mnie nie przychodzili. I w związku z tym, jak mogę to zrobić? Co mogłabym zrobić, żeby nie zamienić się w taką osobę, która się irytuje, jak pacjent zaczyna opowiadać o rzeczach, które dla niego są ważne, ale dla mnie z perspektywy osoby, która próbuje zdiagnozować chorobę, są zupełnie nieistotne. Obawiam się, że na razie jedyne, na co wpadłam, to jest rada, którą usłyszałam na szkoleniu z medycyny paliatywnej. Przy temacie rozmowy o śmierci z pacjentem powiedział nam wykładowca, żeby rozmawiać o śmierci z pacjentem, to żeby ta rozmowa była wartościowa, to my sami musimy mieć przepracowany temat umierania. Musimy być w jakiś sposób pogodzeni ze śmiercią.
I wydaje mi się, że możemy to ekstrapolować trochę i rozszerzyć nie tylko na śmierć, ale również ogółem na cierpienie. I w związku z tym jesteśmy w stanie okazywać empatię w cierpieniu tylko wtedy, gdy sami jesteśmy pogodzeni z cierpieniem. Choć znowu, nie jestem pewna, na ile jest to użyteczne spojrzenie i co miałoby oznaczać bycie pogodzoną z tym cierpieniem. Jak i tak ostatecznie chcemy to cierpienie zminimalizować oraz w miarę możliwości wyleczyć samą chorobę. Znowu, wydaje mi się, że najlepiej to rozumieć jako zaakceptowanie tego, że choroba to cierpienie jest losowe, że choroba nie wybiera. I oczywiście wiadomo, można robić rzeczy po to, by to cierpienie czy ryzyko choroby zminimalizować, ale to jak ktoś ją przejdzie, nie zależy tylko od nas. Że w momencie pojawienia się tego cierpienia nie należy patrzeć wstecz i zastanawiać się, co można byłoby zrobić inaczej, tylko patrzeć naprzód i starać się ostatecznie kogoś wyleczyć. Wracając do filmu, Garland wydaje się ze mną zgadzać z przeczuciem, że mimo znieczulicy nadal są sytuacje, które każdego poruszają. Równocześnie, o ile film poruszył mnie dogłębnie, jeśli chodzi o rys charakterologiczny, to ciężko zaprzeczyć, że politycznie Alex nie chce się angażować, co uważam, że jest pewnym problemem. Garland pokazuje nam, że przemoc jest bezsensowna i jego główny przekaz, myślę, że można sprowadzić do tego, że w każdym, nawet najbardziej skomplikowanym ideologicznie konflikcie, gdy przychodzi co do czego, to najważniejsze jest, że strzelają do nas i nas zabijają, a my strzelamy do nich i ich zabijamy. Niemniej nadal wątpię, by ten film jakoś specjalnie kogokolwiek deradykalizował. Wątpię, by konserwatyści nam odpuścili. Dlatego myślę, że premiera tego filmu to dobry moment na refleksję, jak najlepiej zaangażować się politycznie. Ostatecznie, nie wiem jak wy, ale ja nie chcę znieczulicy nie tylko w pracy, ale również w moim życiu obywatelskim. I gdy widzę, że dzieje się źle, to powinnam się zaangażować.
Co szczególnie ciężko mi się mówi, wiedząc, że dotychczas nie byłam zaangażowana, że pozwalałam sobie skupić się tylko na karierze i pracy, odkładając aktywizm na dalszy i dalszy plan. Natomiast nadal pozostaje pytanie, jak właściwie się zaangażować? Najprostszym sposobem jest oczywiście udostępnianie postów w sieci, które, jakkolwiek wartościowe, moim zdaniem słusznie, jest traktowane z dość małym szacunkiem. Nie będę się o tym jakoś specjalnie długo produkowała, bo jeśli kiedykolwiek próbowaliście być jakkolwiek zaangażowani politycznie w internecie, to na pewno spotkaliście się z określeniami w stylu kanapowego generała, które to określenie, choć zwykle odnosi się do osób, którym wydaje się, że są w stanie lepiej pokierować wojskiem niż osoby, które się tym zajmują zawodowo, to jednak również można się spotkać z tym określeniem w stosunku do osoby, która mówi, że jest zaangażowana politycznie, a tylko udostępnia posty na FB albo właśnie pisze tylko rzeczy na social mediach. W związku z tym powstał pewnego rodzaju gatekeeping właśnie zaangażowania społecznego, co najlepiej widać po tym, jak w ramach przygotowania tego odcinka rozmawiałam z Tonym. Zaprezentowałam mu problem, który dla mnie osobiście leżał w centrum tej całej układanki. Jak właściwie się najlepiej zaangażować? Czy powinnam chodzić na protesty i w ten sposób pokazywać społeczności, że jestem jej częścią? Czy na przykład te 2 godziny więcej pracować i przekazywać pieniądze, które w tym czasie zarobiłam, na jakieś NGOsy? Co ma więcej sensu? Tony powiedziało wtedy coś, co z jednej strony było bardzo odważne, ale równocześnie ciężko mi było się z tym pogodzić. Mianowicie, że wpłacanie na czyjś aktywizm nie jest aktywizmem. Że nie można outsourcować aktywizmu. Bardzo mnie to wtedy zabolało. Trochę nie mogłam zrozumieć, dlaczego fakt, że poświęcę ten sam czas i mogę wspomóc finansowo lepsze osoby, nie liczy się jako aktywizm. I liczy się tylko to, co zrobię rzeczywiście z tymi butami na ulicy.
Natomiast teraz, jak cofam się te mentalne 3 kroki wstecz, to widzę, jak bardzo myślenie o aktywizmie, tylko jak o płaceniu pieniędzy, jest blisko efektywnego altruizmowi. Efektywny altruizm, dla tych, co zapomnieli, to jest filozofia wyznawana m.in. przez Elona Muska oraz Sama Bankmana-Frieda, która zakłada, że wszyscy powinniśmy przeznaczać nasze pieniądze na inicjatywy, które w dalekiej przyszłości zmienią nasz świat na lepsze. Sama idea może nie brzmi źle, ale jak zapewne pamiętacie, takie osoby oddzielone od pracy u podstaw zaczęły myśleć w coraz to dalszych i dalszych perspektywach. I tak, na przykład, zamiast pomagać osobie, która teraz umiera z głodu, wolą przeznaczyć miliony na podróże międzygwiezdne, bo ich zdaniem to gwarantuje lepszą przyszłość dla ludzkości. Brakowało im tego ludzkiego doświadczenia pomagania konkretnym ludziom. I to, moim zdaniem, powinno stać za aktywizmem. I na przykład zdaniem Tony'ego żadna aktywność internetowa nie może być aktywizmem. Natomiast moim zdaniem jak najbardziej może, bo to właśnie ten ostatni element jest kluczowy. Jeśli jakaś aktywność, niezależnie od tego, czy w realu, czy w internecie w sposób znaczący pomaga komuś, to jest to aktywizm na jej rzecz. I oczywiście ktoś tutaj mógłby powiedzieć, że na przykład protesty w żaden sposób nie pomagają per se. Natomiast równocześnie protesty wywierają tą realną presję na polityków. I to zmienia ich działanie, i to zmienia rzeczywistość. Z drugiej strony tworzenie politycznej teorii, jakkolwiek ważne, nie jest aktywizmem per se, a filozofią. Troszkę abstrahując, ale mam wrażenie, że zbyt dużo rzeczy zaczęliśmy uważać za aktywizm, zamiast pozwalać im być tymi osobnymi kategoriami. Jakby myślę, że nie ma nic złego w niebyciu aktywistką. Choć równocześnie, gdy chce się pomagać, to warto się zaangażować. No ale dobra, to skoro to mamy za sobą, to jak właściwie moim zdaniem warto się angażować? I tutaj bardzo proszę, pamiętajcie, że niestety jestem mało zaangażowana. Natomiast mam dużo znajomych aktywistów i na podstawie rozmów z nimi opieram teraz moje tutaj obserwacje i rekomendacje.
Także z moich obserwacji nie ma nic złego w byciu zaangażowaną w małe rzeczy. Niekoniecznie trzeba organizować marsze w całej Polsce. Można równie dobrze pomagać w kuchni dla osób w kryzysie bezdomności. Warto chodzić na wspomniane wcześniej protesty. I wiem, że tutaj pewnie co bardziej anarchistyczni z moich znajomych, którzy to słuchają, będą się na mnie wkurzać. Natomiast nie uważam, że to źle zaangażować się również politycznie. Czy to w partii politycznej, która odpowiada nam, czy nawet po prostu rozmawiać z lokalnymi politykami i przedstawiać im problemy, które są w waszej społeczności. I tak jak wspomniałam wcześniej, jakkolwiek płacenie to nie jest aktywizm, to jeśli macie możliwość, to warto postarać się wspierać różne inicjatywy, które szanujecie również finansowo. Aktywizm to jasne poświęcanie swojego czasu i swoich zasobów, by pomóc innym. To nie ma być bezproblemowe. To ma być pomocne. I mówię to jako osoba, której tak samo nie chce się wyjść z domu. Ale wreszcie muszę. Nie mogę sobie pozwolić na zobojętnienie na obecny stan świata.